Spędzając czas wśród natury, warto wyposażyć się w narzędzie wielofunkcyjne. Łączy w sobie kilka małych, przydatnych narzędzi w prostym gadżecie wielkości karty kredytowej. Autor wymienia m.in. funkcje takie jak obieraczka do owoców, linijka, nóż do masła, przyrząd do usuwania kleszczy, skrobaczka do lodu, zakładka. I jeszcze kilka innych. Ciekawy jestem, jakie ty dostrzeżesz w nim jeszcze zastosowanie. Jeśli natomiast chcemy mieć dedykowane narzędzie do wyciągania kleszczy, to polecam to rozwiązanie. Osobiście muszę powiedzieć, że niejednokrotnie wyciągałem kleszcze podobnym narzędziem i sprawdza się świetnie. Wystarczy włożyć tą szczelinę pomiędzy kleszcza a skórę i jednym sprawnym ruchem go wyciągnąć. Wyciąganie go bez tego typu przyrządu jest dość niebezpieczne, bo łatwo możemy nacisnąć na kleszcze, przez co swoje toksyny zostawi w naszym ciele. Niestety taki mamy klimat, że kleszcze mają u nas świetne miejsce do życia, dlatego z każdym rokiem jest ich coraz więcej.